Jeśli tylko los się do nich uśmiechnie, będą dziś świętować awans do fazy pucharowej. Witamy wszystkich bardzo serdecznie z Barcelony. Dziś dojdzie do ciekawego meczu piłkarskiego. Okazja! Nie zepsuć tego! I gol! Już w pierwszych minutach wpisuje się na listę strzelców. Rafinha. I mamy stratę Barcelony. Co będzie teraz z tej okazji? Nadal niebezpiecznie. 2-0! Szykuje nam się tutaj prawdziwa kanonada! Mam informację, że w meczu Arsenalu wynik uległ zmianie. Halo Studio.
Mamy pierwszą bramkę dla...
Pressing pozwolił odebrać piłkę blisko bramki. Może pokusić się o wrzutkę? Świetne teraz prostopadłe dogranie. Jest dośrodkowanie. Świetnie. Nieźle to rozgrywają. No, długo ta akcja nie trwała. Dobrze to zaczyna wyglądać. Gra wstrzymana. Out.
I to tyle z tej akcji. Teraz ruszy do przodu. No i koniec. Barcelona przegrywa. Na pewno nie był to najlepszy mecz Katalończyków, jaki widziałem w ich wykonaniu.
Zespół grał dzisiaj tak jakby z zaciągniętym hamulcem ręcznym. Straty w środku pola, błędy w obronie możemy wyliczać bez końca. Na pewno spodziewaliśmy się po nich znacznie więcej.
Trudno z góry przesądzać, który z piłkarzy indywidualną akcją rozstrzygnie losy spotkania, ale na pewno sporo możemy się spodziewać. Ostatnio bardzo głośno jest o tym zawodniku. W tym sezonie Champions League ma najwięcej bramek. Będzie śrubować pucharowy dorobek bramkowy. Halo, tu Londyn! Pogoda nie jest dzisiaj łaskawa. Oba zespoły muszą wziąć poprawkę na trudniejsze warunki do gry.
Ale teraz będzie szansa, musi to strzelić.
Ależ teraz Proszę Państwa, otrzymałem informację, że mamy gola na Bay Arena w Leverkusen.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla Bayeru Leverkusen. Obecny wynik brzmi 1-0.
Ładne teraz podanie. Dochodzi do piłki, jest groźnie. Nie wierzę. Chyba nie warto. Zobaczmy, jakie rozwiązanie wybierze. Wrzutka w pole karne. Ależ teraz podanie w uliczkę. Jorge Felix przy piłce. Proszę Państwa, bramka! No, miejmy nadzieję, że teraz nam się ten mecz rozpocznie na dobre. Piast traci piłkę. Ma dobre opcje do rozegrania. Zdecydowanie, ale czysto. Dowiedzieliśmy się właśnie, że mamy gola w spotkaniu Barcelony. Halo studio.
Tak, to jest kolejny gol dla Barcelony. Daje im to prowadzenie 2-0.
Sędzia gwizdże. Jest po meczu. Czy uda im się sięgnąć po pierwsze miejsce w tabeli? Dowiemy się w EA TV. Jesteśmy już na stadionie w Gliwicach, gdzie za chwilę rozpocznie się spotkanie, na które wszyscy czekamy i gorąco zapraszamy.
Zaraz, zaraz, z tego musi być gol.
No, gdyby udało się... Spójrzmy, czy będzie zaraz 1-0. Bardzo szybko powstrzymują to zagrożenie. A tymczasem na St. James's Park padła bramka.
Mamy pierwszą bramkę dla Newcastle United. Obecny wynik brzmi 1-0.
Wychodzi na pozycję. To jeszcze nie koniec. I jest gol! Trafia! Otwiera wynik meczu. No i odjechał teraz z piłką. To musi wejść! Gol! Gol! Spotkanie wraca do punktu wyjścia. Idealna reakcja na straconą bramkę. Może rozprowadzić akcję podaniem. Piast oddaje piłkę. Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Mają okazję na prowadzenie. Tak, piłka w siatce. Znowu prowadzą. Niebezpiecznie. Teraz musi. Tak, zdobywa drugą bramkę w dzisiejszym meczu. Znakomita dyspozycja strzelecka. Nic dziwnego, że wielce uradowany prezentuje nam teraz swoją cieszynkę. Teraz może być groźnie. Doszedł do podania. Będzie teraz groźnie.
Proszę Państwa, mamy wieści z Liverpool. To musi być bramka! Ależ tu było niebezpiecznie. Sytuacja 1 na 1 z bramkarzem. Nie przynosi owoców w postaci bramki. Niezwykłe. Dorzuca piłkę w szesnastkę. Koniec meczu, a my wiemy to oficjalnie. Przypieczętowują pierwsze miejsce w tabeli.
To będzie